Ukraińcy w ostatnim czasie poczynili postępy na froncie zaporoskim. Wiele wskazuje na to, że najbliższe tygodnie mogą okazać się bardzo istotne. W tym filmie razem z Jakubem Berem omówimy aktualną sytuację oraz przedstawimy możliwe scenariusze rozwoju sytuacji. Aktualna linia frontu ukształtowała się po udanych ukraińskich ofensywach jesienią ubiegłego roku. W zasadzie od października-listopada niewiele się ona zmieniła. Linia frontu to dziś około 800 km. Intensywne walki oczywiście nie trwają na całej jej długości. Jest za to kilka dużych ognisk.
Jest to przede wszystkim część frontu zaporoskiego na czele z odcinkiem głównego uderzenia na południe od miejscowości Orichiw. Wszyscy pewnie słyszeli o miejscowości Robotyne, jest też sąsiednie wsie Werbowe i Nowoprokopiwka. Tam toczą się najcięższe walki. Dalej mamy drugim takim odcinkiem koncentracji walk jest rejon na południe od Wołykiej Nowosiłki, trochę dalej na wschód od poprzedniego regionu walk. Dalej mamy okolice Bachmutu, zwłaszcza na południe od Bachmutu, gdzie od 3 miesięcy te walki są wyjątkowo intensywne. I obszar na północ od Dońca, kilka punktów na tej linii frontu położonej między Dońcem, między rzeką Doniec a granicą państwową, gdzie od paru tygodni Rosjanie próbują prowadzić działania zaczepne na trochę większą skalę i próbują przełamać linie obronne ukraińskie. Więc jest kilka takich głównych ognisk walk, najcięższych. Do tego od czasu do czasu dochodzi do intensyfikacji walk na jakichś pozostałych wybranych odcinkach. Mogą to na przykład być tereny położone, punktowo tereny położone nad Dolnym Dnieprem, gdzie Ukraińcy od czasu do czasu wykonują desanty przez rzekę niewielkie. Są to bardziej działania grup dywersyjno-rozpoznawczych niż takie działania zaczepne na pełną skalę, tym niemniej tam też na tym odcinku bywa gorąco.
Warto przy tym zaznaczyć, że front jest systemem naczyń połączonych.
To, co się na przykład dzieje przy granicy rosyjsko-ukraińskiej w obwodzie charkowskim, ma wpływ na to, co się dzieje na froncie zaporoskim. Czyli jeżeli na przykład Rosjanie angażują swoje odwody, duże siły, żeby tam w jakiś sposób przełamać obronę ukraińską, Ukraińcy się bronią, tym samym wiążąc obie strony wiążą pewne siły i środki na tym odcinku frontu i nie mogą ich przekierować na przykład na południe i na odwrót. To samo dotyczy zwłaszcza okolic Bachmutu, gdzie Rosjanie, gdzie Ukraińcy od początku maja prowadzą działania zaczepne. Rosjanie z różnych powodów, nie tylko czysto wojskowych, ale też powodów politycznych, nie chcą odpuścić Mówiąc kolokwialnie, Bachmutu i okolic, więc oni kierują tam znaczne siły, bronią się, te siły są związane i nie mogą ich przekierować na przykład w charakterze odwodu na front zaporoski.
Głównym celem Ukrainy na ten moment wydaje się być wciąż co najmniej dezorganizacja, a najlepiej całkowite przecięcie komunikacji między Rosją a Krymem.
W optymalnym wariancie byłoby to fizyczne przecięcie linii komunikacji rosyjskich, albo zdobycie Melitopola, albo wręcz fizyczne dojście do Morza Azowskiego. To byłby cel maksymalny tej operacji ukraińskiej, natomiast może dojść może zostać osiągnięty cel pośredni, dezorganizacja linii komunikacyjnych armii rosyjskiej poprzez zajęcie któregoś z ważnych węzłów komunikacyjnych położonych pomiędzy aktualną linią frontu a Morzem Azowskim. No, takim miejscem jest na przykład Tokmak. Jest to miasto, bardzo ważny węzeł komunikacyjny, którego zajęcie przez Ukraińców lub nawet okrążenie bardzo utrudni zaopatrzenie frontu zaporoskiego dla sił rosyjskich i znacznie zmieni swobodę działań Rosjan w tym rejonie. Sukces w postaci na przykład zajęcia Melitopola będzie oznaczał, że Krym faktycznie stanie się wyspą. Krym i przedpole Krymu położone na północ od przesmyków, czyli na terenie obwodu chersońskiego, ten obszar będzie faktycznie izolowany od reszty terenów zajętych przez Rosję. Melitopol jest takim kluczowym węzłem drogowym, gdzie jest kilka ważnych mostów, krzyżuje się kilka ważnych dróg i dojście Ukraińców do tego miejsca spowoduje automatycznie izolację Krymu i jego przedpola od reszty terenów zajętych przez Rosję.
Dlatego właśnie to front zaporoski jest kluczowy. Gdy spojrzymy na mapę, widać na niej charakterystyczny kształt przypominający bąbla. To wyłom w ugrupowaniu rosyjskim i tym samym niezwykle istotne miejsce frontu. Ukraińcy atakują tam już od ponad 3 miesięcy.
W czerwcu i lipcu mieli bardzo duże problemy z przesuwaniem się do przodu, ponieważ to linia przedpola była bardzo silnie zaminowana. Dodatkowo układ terenu był taki, że podstawa wyjściowa ukraińska znajdowała się w takiej dolince. To był rodzaj takiej miski terenowej, gdzie Rosjanie mieli praktycznie ze wszystkich stron dookoła dobry wgląd w przesuwanie się Ukraińców, więc mieli przewagę ogniową, mogli wykorzystywać zasłony wzgórz do na przykład ukrycia czołgów czy do ataku helikopterów, tak, które mogły wylatywać za wzgórz, używać na przykład przeciwpancernych pocisków kierowanych i szybko się kryć za tymi wzgórzami. Więc ukształtowanie terenu bardzo sprzyjało Rosjanom, oni też bardzo dobrze wybrali swoje pozycje.
I bardzo silnie zaminowali przez pole. I pierwsze 2 miesiące dla Ukraińców były bardzo ciężkie. Oni zdobyli, opanowali pewien obszar położony między wsiami Robotyne a Werbowe. Robotyne, Mała Tokmaczka i Werbowe, przy czym Mała Tokmaczka to była podstawa wyjściowa ataku ukraińskiego, to było przed rozpoczęciem ofensywy, ta wieś była w rękach ukraińskich.
Większe sukcesy Ukraińcy odnieśli dopiero w sierpniu. W tym miesiącu zdobyli oni mniej więcej tyle terenu, ile w ciągu czerwca i lipca łącznie.
Ukraińcy przeszli przez pola minowe, opanowali część wzgórz, ale nie tych najwyższych, nie kulminacji wzgórz, która jest gdzieś tam pomiędzy Werbowem a Nowoprokopiwką, natomiast podejścia do tych wzgórz są już w rękach ukraińskich i walki toczą się o opanowanie tych wzgórz, a także o rozszerzenie tego klina w ugrupowaniu rosyjskim. To jest bardzo ważne, ponieważ no, nie można cały czas atakować w jednym kierunku, nie zwracając uwagi na skrzydła. W tym momencie Ukraińcy są na etapie stabilizacji swoich osiągnięć i rozszerzania tego klina, czy bardziej nie tyle rozszerzania, co nawet ubezpieczania tego klina od strony skrzydeł.
Rosjanie, aby opanować kryzys, ściągnęli dodatkowe bataliony i pułki rezerwowe oraz dwie dywizje desantowo-szturmowe.
W tym momencie wydaje się, że Rosjanie starają się koncentrować te dywizje na skrzydłach ugrupowania ukraińskiego i prawdopodobnie celem ich będzie wyprowadzenie uderzeń na flanki wschodnią i zachodnią flankę tego ukraińskiego klina. Wszystko wskazuje na to, że w najbliższych dniach dojdzie do znaczącej próby spowolnienia postępu ukraińskiego przez Rosjan i no, od tego będzie dużo, dużo zależało. Jak Rosjanie te dwie dywizje desantowo-szturmowe użyją, czy uda im się wyprowadzić kontrnatarcie i ewentualnie jakie ono osiągnie cele.
W najbliższym czasie bardzo ważną rolę na froncie może odegrać pogoda.
Doświadczenie ubiegłego roku w obwodzie chersońskim, gdzie były podobne warunki terenowe, pokazuje, że no, działania w tej strefie można prowadzić gdzieś do przełomu października, listopada zazwyczaj. Generalnie do pojawienia się pierwszych dużych, obfitych deszczy, które zamieniają pola uprawne w błoto wielkie. Trzeba pamiętać, że to jest strefa czarnoziemu, tak, który bardzo dobrze trzyma wilgoć i niewielkie opady deszczu zamieniają glebę w błoto klejące się do butów, gąsienic, czołgów, kół. Także duże opady deszczu mogą znacznie ograniczyć możliwości przesuwania się wojska w terenie i z pewnością Wystąpienie takich opadów, dużych opadów deszczu w najbliższych tygodniach może oznaczać poważne problemy dla armii ukraińskiej.
Jednak tutaj musimy zastrzec, że rejon, o którym mówimy, jest położony blisko morza. Opady nie są tam aż tak obfite jak na północy Ukrainy.
I zdarzają się lata, kiedy opady jesienno-zimowe są bardzo niskie. Tak było mniej więcej raz, dwa razy na 5 lat, średnio rzecz biorąc, zdarzają się bardzo suche jesienie i zimy. Więc może dojść równie dobrze do takiej sytuacji, kiedy teren będzie suchy i będzie można prowadzić działania manewrowe nawet w listopadzie, grudniu czy styczniu. Wystąpienie deszczy i zamiana terenu w wielkie błoto jest, uważam, bardziej prawdopodobne jednak, statystycznie rzecz biorąc. Więc no, Ukraińcom zostaje tak na dobrą sprawę kilka tygodni do przełamania linii obrony rosyjskiej i wyjścia w głębię operacyjną w celu zdobycia powodzenia, uzyskania powodzenia i zajęcia tych punktów na mapie, o których wcześniej mówiliśmy, tak? Czyli przecięcia linii komunikacyjnych, zdobycia na przykład Tokmaku lub innych ważnych miejsc na tyłach rosyjskich.
Ukraińcy koncentrują się na wspomnianym odcinku frontu zaporoskiego. Jednak nie jest wykluczone, że uruchomią oni także inne miejsca. Może się tak stać, gdy zobaczą, że linia frontu zaczyna trzeszczeć.
Takimi odcinkami frontu jest przede wszystkim Dolny Dniepr, gdzie należy się liczyć ze zwiększeniem intensywności działań zaczepnych ukraińskich i możliwością wysadzenia większych desantów. Takim odcinkiem frontu są okolice Kamiańskiego Wasyliwki, czyli ta część frontu zaporoskiego położona najdalej na zachód przy wyschniętym zbiorniku kachowskim, wreszcie okolice Wuchledaru. I okolice Wuchledaru są taką podstawą wyjściową dla Ukraińców, skąd najbliżej jest do Mariupola. I droga, jakby fizycznie odległość stamtąd do Morza Azowskiego jest najbliższa z tego punktu.
Jeśli chodzi o scenariusze rozwoju sytuacji, możemy wyróżnić trzy podstawowe. Pierwszy to ustabilizowanie frontu przez Rosjan, nawet kosztem dużych strat. W tym scenariuszu ten bąbel, który widzimy na mapie, może się zmniejszać lub zwiększać, ale wojska ukraińskie nie przełamią linii frontu i nie wyleją się na rosyjskie tyły.
Drugi scenariusz to jest przełamanie frontu przez Ukraińców i na jakby średnią głębokość, czyli powiedzmy 30-40 km, plus minus analogicznie jak to było przy pierwszym rzucie ofensywy charkowskiej w ubiegłym roku, czyli na przykład dojście do Tokmaka lub troszkę dalej I Rosjanie będą potem w stanie ustabilizować front. Więc to jest drugi scenariusz, jakby średnio pozytywny dla Ukraińców, ale cały czas pozytywny. I trzeci scenariusz, wydaje się, że on już jest teraz najmniej prawdopodobny, czyli pełne załamanie frontu rosyjskiego, wyprowadzenie przez Ukraińców ataków z kilku kierunków, dezorganizacja frontu, wyjście na głębokie tyły i dojście Ukraińców do Morza Azowskiego. Wydaje mi się, że scenariusze 1 i 2 są w tym momencie najbardziej prawdopodobne i kolejne tygodnie powinny pokazać nam kierunek, w jakim ta ofensywa będzie się dalej rozwijała i czy ona osiągnie sukcesy i na jaką skalę, czy nie.
To na dzisiaj wszystko. Zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Kolejne odcinki już wkrótce.